Monitor, który podświetla Wam postacie wrogów i jest całkowicie niewykrywalny. Witajcie, Jarol2K z tej strony i dzisiaj mam dla Was informację na temat nowego monitora MSI MEG 321URX QD-OLED z funkcją AI. Zacznijmy może jednak od tego, gdzie go zaprezentowali. Targi CES to są coroczne targi w USA, takie targi technologiczne, coś takiego jak w PGA mamy największe targi w Polsce gamingowe, tak to są największe targi technologiczne w USA, albo i nawet i na świecie, nie wiem. Tam MSI wystawiło się ze swoją budką i przy okazji pokazali swoje nowe monitory. Monitor, o którym dzisiaj mowa, jakoś wybitny nie jest na tle konkurencji. Co prawda ma 32 cale, jest QD-OLEDem, to jest chyba najważniejsza rzecz, jest 4K, 240 Hz, czyli dużo, ma bardzo niski response time 0,03 milisekundy, jakieś tam inne HDR-y, pierdoły HDMI 2.1. Na tle konkurencji jakoś nie jest mega mocno wyróżniający się, bo naprawdę te topowe firmy mają już takie swoje monitory w ofercie albo właśnie na tych targach je zaprezentowali. Natomiast problem zaczyna się przy AI. Ten monitor ma w sobie wbudowany jakiś chip AI. Nie wiem, jak to tam dokładnie wygląda. Na stronie producenta też za dużo nie ma opisane. Natomiast na filmiku Linusa Tech Tips, ja go najpierw oglądałem, ten filmik, ale nie sądziłem, że to jest takie poważne. Dopiero dzisiaj wrzucił JackFrags swój materiał, który mi jakby uświadomił, jak to wszystko może mocno działać i być wykorzystywane. Co prawda może nie akurat ten monitor, tak mi się wydaje, bo wydaje mi się, że ten monitor nie będzie aż tak inteligentny, tylko te monitory co będą za parę lat, gdzie to wszystko się bardziej rozbuduje, wiecie, procesory są coraz bardziej skomplikowane, coraz więcej mogą liczyć i tak dalej. Więc dopiero pewnie za kilka lat to będzie bardziej poważne, ale ja wam powiem, o co chodzi. Zacznijmy może od tego paska LEDowego. Ogólnie wszystko to wygląda normalnie, monitor nie wygląda jakoś kosmicznie, wygląda nawet całkiem ładnie. Ma ładną podstawkę, taką porządną, wydaje się, że się nie przewróci, ale mamy pasek LEDowy na dole. On nie jest aż tak inwazyjny. Tutaj w tym przypadku czyta HP z League of Legends swojej postaci, albo można na przykład ustawić, żeby many i po prostu na dole pokazuje, jak HP spada, no to ten pasek też się zaczyna powoli spadać. W innych zastosowaniach, nie wiem, na przykład w grach wyścigowych to by mogło na przykład prędkość samochodu od największej do najmniejszej, albo na przykład ten obrotomierz, no takie tam pierdoły, to raczej nie będzie problemu. Fajny bajer mi się wydaje akurat, który czyta z ekranu dane. Natomiast cały monitor czyta z ekranu dane i on może na podstawie tych danych coś nam wyświetlić. Właśnie tutaj na podstawie League of Legends mamy coś takiego, że jeżeli on skanuje minimapę i na tej minimapie się pojawiają wrogowie, chociażby na milisekundę, sekundę, totalnie ułamek sekundy. Normalny gracz na przykład w środku teamfightu nie jest w stanie tego, wydaje mi się, zauważyć. Ja przynajmniej nie byłem w stanie. Więc środek teamfightu, jakiś bohater pojawi się na sekundę gdzieś tam przypadkowo wychyli z krzaków.
My go nie zauważymy, ale nasz monitor to zauważy i nam da wielkie kółko na ekranie. I dzięki temu będziemy wiedzieli. I czy to jest cheat? No w teorii nie, bo nie oszukujemy gry, nie wczytujemy się w jej dane, tylko po prostu ulepszamy naszą wizję. Tak jakbyśmy mieli 15 oczu. To pewnie będzie bardzo kontrowersyjny ten cały jakby system, no bo ja na razie, to co tutaj jest w League of Legends na razie pokazane, to nie jest cheat. Po prostu nam pokazuje pozycję przeciwnika, gdzie był. Takie rzeczy wydaje mi się są łatwe do ogarnięcia. Natomiast przyszłość tego monitora. Twórcy powiedzieli tego monitora, że będzie można jakby trenować jakieś własne rzeczy, żeby w innych grach też to działało. Ja obstawiam, że ten monitor nie będzie jakiś mega mocny, ale za parę lat pojawią się takie monitory, które naprawdę bardzo skomplikowane rzeczy będą potrafiły liczyć. Przykładowa rzecz, na przykład tytułowa. Podświetlanie wrogów. Wiecie, wystarczy wytrenować, żeby jak jakiś wróg się pojawi na ekranie, no to po prostu go jakoś podświetlić. Albo jakąś ikonkę przy nim walnąć wielką. Jakieś takie oznaczenie ping. Pach. Typek w ciemności, my go nie widzimy na przykład, bo jest na przykład, wiecie, monitor odróżni mega czarny od prawie mega czarnego, nie? I on to bardzo dobrze rozróżni na pewno postawę, posturę jakiegoś tutaj żołnierza. I on nam na przykład to oznaczy, a my nie. I to już jest bardziej cheat. Po prostu widzimy na przykład w mega ciemności. Albo na przykład na kilometr jest jakiś snajper, jakaś mała tam, wiecie, na przykład w Battlefieldzie jest taki mały błysk, czy tam w innych grach pewnie też, błysk lunety. On to wykryje i nam to zrobi na przykład jakieś czerwone kółko, że tam jest wróg, mam tam spojrzeć, bo ta luneta nie zawsze jest tak widoczna, wiecie o co chodzi. To już według mnie będą takie trochę cheaty. Do tego, no tu mamy na przykład, co powiedziałem, Lola, powiedziałem na przykład jakiegoś FPS-a, weźmy wyścigi. Tu pewnie nie, ale na bardziej zaawansowanych modelach na przykład pewnie będzie można bez problemu wyćwiczyć te trasy i nałożyć idealną linię pod samochód, bo te linie, co są pomocznice w grach wyścigowych aktualnie, one są tylko takie jakby, one nigdy nie pokazują najlepszej linii, jaka jest do przejechania. Oni pokazują taką, nie wiem, na 66%, na 2/3 to jest dobra linia. Dojedziecie nią jakieś tam top 10, nie? Jak na przykład jedziecie na 20, bez problemu. Natomiast to nie jest idealna linia, ona też idealnie nie pokazuje, kiedy hamować. A bez problemu wyćwiczony model dla na przykład pod jakieś konkretne auto będzie, wydaje mi się, potrafił coś takiego zrobić. Czy to będzie cheat? Nie aż taki duży w sumie w grach wyścigowych. Ale to jest jedyny potencjał, jaki widzę w grach wyścigowych. Na przykład strategię teraz tak pomyślę. No nie licząc Lola, nie? Bo to nie wiem, czy to jest strategia, ale strategię. Gdzieś pojawi się na przykład przeciwnik na ułamek w sekundy, na przykład, nie wiem, jakiś Age of Empires gracie, nie? Tam chyba nie ma powiadomień, że ktoś gdzieś się pojawił na minimapie, ta minimapa jest mega skomplikowana chociażby.
Monitor nam to wykryje i nas o tym powiadomi. W jakichś innych grach już nawet nie mam pojęcia, jak to będzie działać, bo no możliwości jest naprawdę nieskończoność, to wszystko zależy od społeczności, wiadomo, gracze to jest jedna z najmądrzejszych społeczności, najwięcej lubi kombinować z jakimiś rzeczami, takimi właśnie cheatami i tak dalej, więc bez problemu wydaje mi się znajdą jakiś sposób, żeby to wykorzystać jak najlepiej. Wiadomo, to jest monitor, więc nie tylko do PC może być podłączony, ale również do konsol, więc gracze konsolowi, wy też jesteście zagrożeni. Ja obstawiam, że to nie będzie jakoś mega szybko postępował ten progres. Pewnie monitory z tym będą bardzo, ale to bardzo drogie, żeby to wytrenować. Na początek właśnie takie podstawowe rzeczy jak minimapa, coś, a w przyszłości mogę się nawet spodziewać czegoś takiego w grach, taki CSGO, wezmę go, bo on jest taki dosyć prosty. A to w sumie nie tylko CS, na przykład no jakiekolwiek gry, gdzie się pojawia przeciwnik na minimapie. Pojawia się gdzieś przeciwnik na tej minimapie przez ułamek sekundy, pach, robi się taka kropeczka i ona coraz bardziej rośnie, cyk, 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 nie <laughs> wiem jak to inaczej pokazać. I coraz bardziej rośnie i na przykład ona pokazuje, gdzie najdalej przeciwnik mógł gdzieś dobiec. To na przykład w CS-ie wydaje mi się, jak jest jakiś rush totalny, może być bardzo pomocnicze do rzucania granatów czy coś takiego. W LoLu pewnie też to będzie bardzo pomocnicze. Albo na przykład na żywo w grze będą mogły się wyświetlać, nie? Na przykład, że przeciwnik, tak wiecie, taka strzałka się będzie wyświetlała i na przykład odliczanie, za ile się pojawi za rogiem. Takie, a to już bardzo przyszłościowe, to się na pewno w tym monitorze nie pojawi. Ja wiem, że to już jest chyba czwarty materiał z rzędu, no dobra, trzeci materiał z rzędu o aim assist, o jakichś cheatach, bo to nie jest aim assista. Tutaj aim assisty nie dostaniemy oczywiście. Przyszłość będzie bardzo dziwna dla gier takich kompetytywnych PvP, gracz versus gracz. Ja mam to szczęście, że na pewno grałem w tych czasach, gdzie jeszcze takich problemów z cheatami nie było. 2013 rok, Battlefield 4, ja cheaterów prawie nie pamiętam. 2024, cheaterzy w The Finals. Już zdecydowanie widziałem więcej cheaterów w The Finals niż w Battlefieldzie 4 przez całe swoje życie, nie? Coraz to nowsze gry, wydaje mi się, coraz więcej cheaterów, coraz więcej osób chce oszukiwać. Nie wiem, jak to powiedzieć, więc ten monitor na pewno się świetnie sprzeda. MSI popełni błąd, jeżeli go nie wyda, bo tak naprawdę jak nie MSI, to za pół roku następni już z tym monitorem będą inni jacyś ludzie i sobie na tym zarobią. Niech MSI sobie zarobi, jak to wymyśliło jako pierwsze, albo i nie wymyśliło pierwsze, nie mam pojęcia. Niech wydadzą ten monitor, gracze dostaną to w swoje ręce, może okaże się, że to jest jakieś barachło. Im szybciej, wydaje mi się, ten monitor wyjdzie, też tym szybciej twórcy może coś wymyślą na ten monitor, tylko co mają wymyślić tak naprawdę na ten monitor? Więc tak naprawdę wydaje mi się, że za 10 lat rynek gier FPS-owych może wyglądać tak, że PvP, gracz versus gracz, będzie bardzo cheaterski.
Albo gry będą tak bardzo ułatwione. Jezu, ja nawet nie chcę o tym myśleć chyba, tak szczerze. Dobra, ja może się już tak nie będę załamywał, nie będę wam przedłużał. Jeszcze powiem wam, że w filmiku Jack Fraxa, który mi o tym uświadomił, na końcu jeszcze było coś takiego, że już istnieje coś takiego. Na jednym komputerze gracie, nie macie nic w tle odpalone, bez problemu. Kabelek na przykład HDMI czy tam DisplayPort idzie wam do grabera. Graber to zbiera na drugim komputerze. No właśnie coś takiego już widocznego, nie? Na drugim komputerze już przetwarza ten obraz, co się dzieje. Wykrywa wam jakieś różne rzeczy przeciwników i tak dalej, jaką broń macie, jakie tam mapa, coś i na przykład wtedy on wysyła dane do waszej myszki, kiedy na przykład zaczynacie strzelać. Nie macie na przykład recoila w ogóle, zero recoila, albo na przykład idealnie namierza wam na tego przeciwnika, cały czas myszka śledzi wam tego przeciwnika i strzela w niego, nie? Na przykład w głowę czy tam w ciało. I to już są cheaty, jak już jest wspomaganie myszki. I takie coś już niby jest. Mało kto z tego korzysta, bo trzeba mieć dwa komputery, grabera, jakieś tam pewnie dużą moc obliczeniową, żeby to wszystko obliczać. Ale już coś takiego istnieje niestety. Więc no serio, za te 10 lat, jak ktoś to ogląda za 10 lat, jeżeli rynek się tak mocno nie zmienił od tego czasu, to fajnie. A jeżeli to oglądasz i rynek się całkowicie zmienił, no to pewnie już nie nawet na YouTube'a nie nagrywam <laughs> za te 10 lat. Mi się wydaje, że ten monitor jest taki totalnie basic i on dużo rzeczy nie zrobi, ale za te parę lat będzie naprawdę ciężko. I na tym skończę ten materiał. No jest mi tutaj smutno, że coś takiego się dzieje. No ale to wyjdzie. To wyjdzie i gracze kupią. Już tego nie zatrzymamy. Następny film już nie będzie o żadnych cheatach. <laughs> Bo 4 filmy z rzędu o cheatach to za dużo. Następny film to będzie coś o wyścigach. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.